Tutaj mała aktualizacja z mojej strony. A dowiedziałem się, co oznacza ten olej. Otóż no prosta sprawa, jest to nic innego jak odparowany olej, czyli pary oleju, które gdzieś tam powiedzmy trafiają do airboxa. One się osadzają w tym najniższym punkcie, czyli ten trzeci wężyk dolny, najczęściej w nim ten olej się lubi odłożyć, a w tych bocznych wężykach tylko i wyłącznie w momencie, kiedy, a czy przeważnie w momencie, kiedy motocykl wyglebował, no bądź po prostu przepełniony już jest ten airbox do tego stopnia, że ten olej sięga już po prostu tamtych wężyków. Także taką informację gdzieś na forum zagranicznym znalazłem, a i podobno taka informacja znajduje się też w instrukcji obsługi, ale oczywiście, kurczę, no nie czytałem tego. A tego oleju tak naprawdę jest niewiele, także można by powiedzieć tutaj może z jakieś 2 cm były w tym wężyku. No i tyle. Także to dla potomnych.